O Boże Stwórco, źródło wszelkiej obfitości i dostatku, w tej świętej chwili gromadzimy się w duchu wdzięczności i szacunku. Podnosimy nasze głosy i serca w szczerym wołaniu, uznając niezliczone błogosławieństwa finansowe, które już nam zostały dane. Dziękujemy za każdy zasób, za każdą okazję, która pojawiła się na naszej drodze, za każdą lekcję, która przybliżyła nas do większego zrozumienia bogactwa, które nas otacza. Niech nasza wdzięczność rezonuje w każdej włóknie naszego istnienia, jak potężny magnetyzm przyciągający więcej obfitości do naszego życia. O Panie, uznajemy, że w obliczu trudności i wyzwań często zapominamy docenić to, co już mamy. Pomóż nam pielęgnować postawę wdzięczności, która pozwoli nam dostrzegać bogactwa, które już istnieją w naszych dniach, nawet w małych rzeczach. Niech będziemy jak drzewo, które, mimo że ma odsłonięte korzenie, wciąż stoi mocno, karmione ziemią, która je otacza. Niech nasze serca napełnią się radością, gdy zauważymy, że jesteśmy, na wiele sposobów, błogosławieni. Prosimy, o Boże, abyś obdarzył nas mądrością w zarządzaniu finansami. Niech uczymy się zarządzać posiadanymi zasobami z rozwagą i odpowiedzialnością. Niech każda decyzja, którą podejmiemy, będzie oświetlona Twoim prowadzeniem, pozwalając nam budować przyszłość dostatnią i zrównoważoną. Pomóż nam zrozumieć znaczenie planowania, świadomego inwestowania i odpowiedzialnej konsumpcji, aby nasze wybory odzwierciedlały naszą intencję prosperowania. Niech będziemy mądrzy jak wąż i niewinni jak gołębie, żeglując po wodach finansowych z rozeznaniem i odwagą. W tej chwili zwracamy się także ku ograniczeniom i negatywnym przekonaniom, które często nas więżą. Prosimy o siłę i odwagę, aby je przezwyciężyć, uwalniając się od lęków i niepewności, które powstrzymują nas od przyjęcia prawdziwej obfitości. Niech uda nam się zerwać więzy, które trzymają nas w ciasnym spojrzeniu na świat, pozwalając, by światło obfitości przeniknęło do naszych serc. Pomóż nam zrozumieć, że zasługujemy na prosperowanie, że jesteśmy godni otrzymywania wszystkich błogosławieństw, które życie ma do zaoferowania. O Panie, również zastanawiamy się nad znaczeniem hojności i dzielenia się. Niech będziemy narzędziami Twojej dobroci, używając tego, co mamy, aby zrobić różnicę w życiu innych. Niech nasza prosperita nie będzie tylko nagromadzeniem dóbr, ale wyrazem miłości, jaką mamy do bliźnich. Niech, dzieląc się naszymi błogosławieństwami, stworzymy cykl obfitości, który się rozszerza, dotykając serc i zmieniając życie. Niech nasza hojność będzie światłem, które prowadzi innych na ich drodze. Prosimy zatem, abyś obdarzył nas klarownością co do naszych celów finansowych i wizji dostatniej przyszłości. Niech będziemy w stanie wyznaczyć konkretne cele i plan działania, który poprowadzi nas do realizacji naszych marzeń. Pomóż nam jasno widzieć, dokąd chcemy dotrzeć i ufać w każdy krok, który stawiamy w kierunku tej namacalnej rzeczywistości.
Niech będziemy otwarci i gotowi na nadarzające się okazje, zawsze zgodni z naszym wyższym celem. Na koniec, o Stwórco, wzywamy zaufanie do uniwersalnej obfitości. Niech będziemy wierzyć, że istnieją wystarczające zasoby dla wszystkich i że prosperowanie jest prawem każdego człowieka. Niech ta wiara pomoże nam rozwiać niepokój i strach, otwierając przestrzeń na nowe możliwości i wzbogacające doświadczenia. Niech poczujemy się częścią większej całości, w której obfitość płynie swobodnie, a każdy z nas ma rolę do odegrania w tworzeniu dostatniego i harmonijnego świata.
Amen.
O Panie, dziękuję z całego serca za błogosławieństwa finansowe, które już otrzymałem w swoim życiu. Uznaję, że nawet w obliczu trudności zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Każda mała okazja, każda otrzymana pomoc, każdy zasób, który płynie w moim kierunku, jest przypomnieniem Twojej hojności. Niech będę w stanie pielęgnować mentalność obfitości, dostrzegając bogactwa, które już mnie otaczają, i niech ta wdzięczność przyciągnie jeszcze więcej prosperacji na mojej drodze. Proszę, z pokorą, o mądrość w zarządzaniu moimi finansami z rozwagą i rozeznaniem. Niech uczę się planować, inwestować i konsumować świadomie, zawsze dążąc do tego, co najlepsze dla mnie i dla tych, którzy mnie otaczają. Niech decyzje, które podejmuję, będą prowadzone przez klarowną i odpowiedzialną wizję, pozwalając, aby moja prosperita była nie tylko chwilowym pragnieniem, ale trwałą i zrównoważoną rzeczywistością. Pomóż mi, Panie, przezwyciężyć ograniczenia, które często więżą mnie w negatywnych przekonaniach o pieniądzach. Uwolnij mnie od lęków i niepewności, które powstrzymują mnie od postępu w kierunku dostatku. Niech widzę pieniądze jako narzędzie, a nie cel sam w sobie. I niech mój umysł będzie otwarty na nowe możliwości i okazje, które prowadzą mnie do bardziej dostatniej przyszłości. Obdarz mnie duchem hojności, zdolnym do dzielenia się tym, co mam, z tymi, którzy są wokół mnie. Niech zrozumiem, że prawdziwa prosperita nie mierzy się tylko ilością zgromadzonych dóbr, ale pozytywnym wpływem, jaki mogę mieć na życie innych. Niech hojność płynie swobodnie w moim sercu, pozwalając mi być kanałem błogosławieństw dla tych, którzy ich potrzebują. Niech będę miał jasność co do moich celów finansowych i wyraźną wizję przyszłości, którą pragnę zbudować. Pomóż mi ustalić konkretne cele i opracować plan działania, który poprowadzi mnie do realizacji tych celów. Niech ta wizja motywuje mnie, przynosząc cel i kierunek mojej drodze, aby finansowa prosperita stała się namacalną rzeczywistością w moim życiu. Na koniec, wzmocnij we mnie zaufanie do uniwersalnej obfitości. Niech będę wiedział, że istnieją wystarczające zasoby dla wszystkich i że prosperita jest prawem, które każdy z nas ma. Niech ta wiara pomoże mi oddalić niepokój i otworzyć przestrzeń na przyjęcie nowych możliwości. Niech żyję z pewnością, że z wiarą i poświęceniem wszystko jest możliwe.
O Panie, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności, uznając i dziękując za wszystkie błogosławieństwa finansowe, które już otrzymałem. Każdy grosz, każda okazja, każdy zasób to prezent, który wzbogaca moje życie. Niech nigdy nie zapomnę doceniać tego, co już mam, i dostrzegać małe i wielkie dary, które mnie otaczają. Niech mój umysł pozostanie otwarty i receptywny, pozwalając obfitości płynąć w moim życiu, podczas gdy dziękuję za lekcje, które nauczyłem się i za przezwyciężone wyzwania. Proszę Cię, z pokorą, o mądrość w zarządzaniu moimi zasobami. Niech będę w stanie podejmować rozsądne decyzje finansowe, kierując się rozeznaniem i wiedzą. Pomóż mi zrozumieć znaczenie planowania, świadomego inwestowania i odpowiedzialnej konsumpcji. Niech każdy wybór, który podejmuję, będzie odzwierciedleniem jasnego umysłu i hojne serca, pozwalając, aby dobrobyt, którego szukam, był zrównoważony i przynosił trwałe owoce. Panie, również przychodzę do Ciebie, aby prosić o siłę i odwagę w przezwyciężaniu ograniczeń i negatywnych przekonań, które mogą mnie uwięzić. Często czuję ciężar lęków i niepewności, które uniemożliwiają mi postęp. Wyzwól mnie z tych więzów, pomóż mi rozmontować myśli, które mówią, że nie jestem godny dobrobytu. Niech mogę narodzić się na nowo w nowej perspektywie, w której obfitość jest dostępną rzeczywistością, a nie odległym marzeniem. Niech będę miał wiarę w siebie i w swoją zdolność przyciągania tego, co dobre i sprawiedliwe. Obdarz mnie, o boski, duchem hojne i dzielenia się. Niech zawsze pamiętam, że prawdziwy dobrobyt wykracza poza gromadzenie dóbr materialnych. Pomóż mi dostrzegać znaczenie dzielenia się tym, co mam, czy to w formie czasu, zasobów, czy miłości. Niech mogę pozytywnie wpływać na życie innych, tworząc sieć wsparcia i solidarności, w której wszyscy mogą wspólnie prosperować. Niech moje serce otworzy się na dawanie i przyjmowanie, uznając, że obfitość mnoży się, gdy jest dzielona. Proszę Cię, Panie, o klarowność w moich celach finansowych i wizję przyszłości. Niech będę w stanie ustalić konkretne cele, które poprowadzą mnie w kierunku dobrobytu, którego pragnę. Pomóż mi stworzyć plan działania, który utrzyma mnie skupionym i zmotywowanym, nawet w obliczu trudności. Niech mogę wizualizować sukces i obfitość w moim życiu, przekształcając marzenia w namacalne rzeczywistości. Na koniec, wzmocnij we mnie zaufanie do uniwersalnej obfitości. Niech zawsze pamiętam, że zasobów wystarczy dla wszystkich i że dobrobyt jest wrodzonym prawem. Niech mogę żyć z pewnością, że wszechświat działa na moją korzyść, przyciągając okazje, które prowadzą mnie do wzrostu i spełnienia.
Niech nauczę się uwalniać od niepokojów i otworzyć moje serce na nowe możliwości, przyjmując to, co najlepsze życie ma do zaoferowania. O Panie, w głębokiej wdzięczności przychodzę do Ciebie, uznając wszystkie błogosławieństwa finansowe, które już są obecne w moim życiu. Dziękuję za okazje, które się pojawiają, za zasoby, które mnie wspierają i za utrzymanie, którego nigdy nie brakuje. Niech zawsze patrzę na to, co już mam, z wdzięcznym sercem, wiedząc, że wdzięczność otwiera drzwi do jeszcze większej obfitości. Niech mogę pielęgnować pozytywne nastawienie, uznając, że dobrobyt już płynie wokół mnie, nawet w małych rzeczach. Proszę, z pokorą, o mądrość w zarządzaniu finansami. Niech będę w stanie podejmować rozsądne decyzje, ucząc się zawsze o wartości planowania, świadomego inwestowania i odpowiedzialnej konsumpcji. Niech każdy krok, który stawiam w kierunku mojego dobrobytu finansowego, będzie kierowany rozeznaniem i zrozumieniem, pozwalając, aby dobrobyt, którego szukam, był nie tylko chwilowy, ale zrównoważony w dłuższej perspektywie. Niech mogę nauczyć się mądrze zarządzać moimi finansami, szanując zasoby, które mi powierzono. O Boże, wzmocnij mnie, aby przezwyciężyć wszystkie ograniczenia i negatywne przekonania, które mogą mnie uwięzić. Pomóż mi dostrzegać i uwolnić się od lęków, które mnie otaczają, mówiących mi, że nie jestem godny dobrobytu lub że pieniądze są źródłem wszelkiego zła. Niech mogę przekształcić te przekonania w nowe zrozumienie, które pozwoli mi postrzegać pieniądze jako narzędzie, środek do czynienia dobra i przyczyniania się do świata, a nie jako cel sam w sobie. I niech, wśród tego wszystkiego, nigdy nie zapomnę o znaczeniu hojne i dzielenia się. Niech zawsze pamiętam, że prawdziwy dobrobyt nie mierzy się tylko tym, co gromadzę, ale tym pozytywnym wpływem, jaki mogę mieć na życie innych. Niech mogę otworzyć moje serce i ręce, dzieląc się tym, co mam z miłością, pomagając tym, którzy potrzebują i siejąc obfitość wokół mnie. Niech każdy akt hojności wraca do mnie pomnożony, jako świadectwo mocy miłości i solidarności. Obdarz mnie, Panie, wizją i klarownością moich celów finansowych. Niech będę w stanie określić konkretne cele, które odzwierciedlają nie tylko moje osobiste pragnienia, ale także to, co jest dobre i sprawiedliwe. Niech będę miał plan działania, który mnie prowadzi, który utrzyma mnie skupionym i zdeterminowanym w dążeniu do dobrobytu, który pragnę. Pomóż mi wizualizować przyszłość, która będzie prosperująca nie tylko dla mnie, ale także dla wszystkich, których kocham i którzy są wokół mnie. Na koniec, wzmocnij we mnie zaufanie do uniwersalnej obfitości. Niech mogę wierzyć, że zasobów wystarcza dla wszystkich, że dobrobyt jest prawem każdego człowieka i że wszechświat zawsze jest połączony w strumieniu hojności. Niech to zaufanie zmniejszy moje niepokoje, otworzy moje serce i umysł na nowe możliwości, pozwalając, abym czuł się bezpiecznie w podróży w poszukiwaniu życia pełnego dobrobytu. Niech mogę w ten sposób żyć w harmonii z obfitością, która mnie otacza, zawsze gotowy do przyjęcia i dzielenia się.
O, jak ważne jest uznanie i dziękowanie za błogosławieństwa finansowe, które już zamieszkują nasze życie. Dziękujemy Ci, Panie, za okazje, które pojawiają się każdego dnia, za małe i wielkie zwycięstwa, które dają nam bezpieczeństwo i komfort. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na wdzięczność, pozwalając obfitości płynąć, i niech dostrzegamy wartość w małych rzeczach, ponieważ każdy zasób, który posiadamy, jest odzwierciedleniem Twojej hojności. Niech ta wdzięczność prowadzi nas do mentalności obfitości, przyciągając więcej dobrobytu i przypominając nam, że zasługujemy na wszystko, co dobre. Daj nam, o Boski, mądrość potrzebną do zarządzania naszymi zasobami z ostrożnością i odpowiedzialnością. Niech nauczymy się planować, inwestować z rozwagą i konsumować w sposób świadomy. Pomóż nam podejmować decyzje finansowe, które nie tylko przyniosą korzyści nam, ale także przyczynią się do lepszego świata. Niech zrozumiemy znaczenie równowagi i umiaru, a każda decyzja finansowa, którą podejmujemy, niech będzie kierowana rozumem i etyką, zapewniając, że nasz dobrobyt będzie trwały i zrównoważony. Daj nam siłę, aby pokonać ograniczenia, które tak często więżą nas w negatywnych przekonaniach na temat pieniędzy. Wyzwól nas z lęków i niepewności, które uniemożliwiają nam postęp. Niech zobaczymy pieniądze jako narzędzie, energię, która może być wykorzystana na dobro, a nie jako ciężar czy symbol niedoboru. Pomóż nam przekształcić nasze myślenie, otworzyć nasze serca i umysły na nowe możliwości, pozwalając, aby dobrobyt objawił się w naszych życiach na niespodziewane i hojne sposoby. Niech hojność zamieszka w naszych sercach, a my zawsze pamiętajmy, że prawdziwy dobrobyt nie polega tylko na gromadzeniu dóbr materialnych, ale na pozytywnym wpływie, jaki możemy mieć na życie innych. Niech będziemy instrumentami pomocy, dzieląc się naszymi błogosławieństwami i zasobami z tymi, którzy ich potrzebują. Niech praktyka hojności połączy nas głębiej z istotą życia i przypomni nam, że podnosząc innych, również się wznosimy. Proszę, Panie, o jasność w naszych celach finansowych i wizję przyszłości, którą chcemy zbudować. Niech będziemy w stanie określić konkretne cele, zidentyfikować to, czego naprawdę pragniemy i stworzyć plan działania, który doprowadzi nas do tej realizacji. Niech nasza wizja będzie wystarczająco szeroka, aby obejmować nie tylko nasze potrzeby natychmiastowe, ale również nasze najgłębsze marzenia i aspiracje. Niech każdy krok w kierunku tych celów będzie oświetlony Twoim światłem, prowadząc nas z pewnością i zaufaniem. Na koniec, niech ufamy w obfitość uniwersalną, wiedząc, że istnieją wystarczające zasoby dla wszystkich. Niech to zaufanie uwolni nas od niepokoju i lęku, pozwalając nam otworzyć nasze serca i umysły na nowe możliwości. Niech poczujemy pewność, że dobrobyt jest prawem każdego z nas, a wierząc w ten obfity przepływ, przyciągamy do naszych żyć wszystko, czego potrzebujemy, aby prosperować. Niech ta wiara wzmacnia nas i zachęca do dalszego działania, zawsze z wiarą i nadzieją.
O boska obecności, która przenika wszechświat, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu siły i jasności, ufając w obfitość, która nas otacza. Niech moje serce otworzy się na zrozumienie, że istnieje nieskończone bogactwo, dostępne dla nas wszystkich. Pomóż mi dostrzec, że tak jak światło słońca świeci dla wszystkich, tak również dobrobyt rozciąga się na każde istnienie, bez wyjątku. Niech będę w stanie pielęgnować w swojej duszy pewność, że zasługuję na wszystkie błogosławieństwa, które życie ma do zaoferowania. Daj mi wizję, aby dostrzegać poza ograniczeniami, które często mnie otaczają. Niech z odwagą pokonam negatywne przekonania, które nie pozwalają mi prosperować. Wyzwól mnie z lęków, które, jak cienie, próbują przyciemnić moją drogę. Niech każdy ograniczający myśl stanie się okazją do wzrostu, pozwalając światłu obfitości swobodnie płynąć w moim życiu. Naucz mnie być mądrym w moim zarządzaniu finansami, podejmować decyzje, które odzwierciedlają nie tylko moje pragnienia, ale także odpowiedzialność, którą mam za powierzone mi zasoby. Niech nauczę się wartości planowania, świadomego inwestowania i odpowiedzialnego konsumowania, aby dobrobyt, którego szukam, był zrównoważony i przynosił trwałe owoce. Niech w każdej decyzji znajdę jasność i ostrożność potrzebne do budowania solidnej przyszłości. Pomóż mi pielęgnować ducha hojności, pamiętając, że prawdziwe bogactwo objawia się nie tylko w gromadzeniu, ale w zdolności do dzielenia się. Niech będę narzędziem dobroci i pomocy, przyczyniając się do szczęścia i dobrobytu innych. Niech każdy akt hojności stanie się nasionem, które, gdy zostanie zasiane, zakwitnie w obfitości, przynosząc radość nie tylko mnie, ale wszystkim wokół mnie. Daj mi, Panie, jasność potrzebną do określenia moich celów finansowych. Niech będę w stanie wyobrazić sobie przyszłość pełną dobrobytu i spełnienia, a także znaleźć determinację, aby stworzyć plan, który doprowadzi mnie do tej rzeczywistości. Niech cele, które ustalam, będą odzwierciedleniem moich najgłębszych pragnień, a ja będę miał odwagę, aby dążyć do nich z wiarą i zaufaniem. Na koniec, wzmocnij we mnie zaufanie do uniwersalnej obfitości. Niech będę świadomy, że każdy krok w kierunku dobrobytu jest krokiem w stronę większego dobra, nie tylko dla mnie, ale dla całej ludzkości. Niech niepokój zniknie, a ja otworzę swoje serce na przyjęcie możliwości, które wszechświat ma do zaoferowania, zawsze z wdzięcznością i radością. Tak, z niezłomną wiarą, oddaję się przepływowi życia, obejmując dobrobyt, który jest moim prawem. Niech każdego dnia doświadczam obfitości we wszystkich jej formach, zawsze z wdzięcznością, miłością i hojnością.
Amen.